Cześć, nazywam się Marcin Łuczak, jestem właścicielem firmy Lider, zajmujący się usługowo haftem i sitodrukiem dla firm odzieżowych, jak również producentem odzieży roboczej, reklamowej czy eventowej. W dzisiejszym filmie chciałbym z Wami się podzielić swoimi spostrzeżeniami i tym, jak ja sobie radzę z przekazem medialnym płynącym ze świata. Ponieważ natłok informacji i fake newsy, które są wszechobecne w dzisiejszym świecie, wprowadzają do tego, że jesteśmy zestresowani, często popadamy w depresję i ciężko nam jest z tym sobie poradzić. Ja również mam z tym problem, ponieważ to, jak patrzę na to, co się wokół nas dzieje, i to już od dłuższego czasu, no dużo by nie mówiąc, przeraża mnie, po prostu mnie przeraża. Jak ja sobie z tym daję radę, żeby nie dać się zwariować? Zapraszam. Po pierwsze, muszę określić, w którym momencie jesteśmy, ponieważ to może być istotne dla osób, które to oglądają. Mamy marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rosja najechała Ukrainę. Półtora miliona uchodźców są już u nas w kraju. A my jesteśmy świeżo po dwuletniej pandemii wirusa celebryty. Może to trochę niezręcznie zabrzmiało i no bo rzeczywiście no wirus jest, zabrał mnóstwo istnień, ale chodzi mi o to, że cała otoczka medialna, która, która tak naprawdę spowodowała jeszcze większą panikę, jeszcze większą śmiertelność i jeszcze no totalny, totalnie według mnie niewspółmierny przekaz do tego, co się na, na świecie działo. Sądzę, że, że jestem usprawiedliwiony, żeby tak go nazwać. Teraz mamy przekaz z drugiej strony. Nagle Rosja wjechała na Ukrainę i nagle wirus z przestrzeni medialnej zniknął. No przecież to jest przerażające, słuchajcie. Czyli przez dwa lata mieliśmy rytą banię, za przeproszeniem. Rytą banię, żeby co? Żeby nas stresować? Żeby nas wprowadzać w stany lękowe? No po co? Po co to było przekazywane, skoro teraz jest coś ważniejszego i nagle tamto za pstryknięciem czarodziejskiej różdżki zniknęło? No coś jest chyba w tym nie tak. Co ja robię, żeby, żeby, żeby jakoś sobie z tym wszystkim, słuchajcie, poradzić? No po pierwsze, to czego słuchamy. Nie możemy słuchać yy, mediów głównego nurtu, T V N, Polsat, T V P, bo po prostu przekaz, jaki stamtąd płynie, no teraz mamy idealny po prostu, żeby to zobaczyć, jest zgoła inny, tak? Jedni pokazują to, drudzy pokazują zupełnie coś innego. Każdy pokazuje na swoją modłę, a gdzie leży prawda? Czy ona w ogóle leży po, po środku, czy w ogóle jej tam nie ma? Ciężko stwierdzić. Dlatego według mnie musimy naprawdę zrobić duży, dużo pracy, żeby tę prawdziwość odróżnić.
Ja, słuchajcie, różne, z różnych źródeł czerpię informacje i sprawdzam. Sprawdzam, którym źródłom mogę zaufać. Jak to robię? Oglądając jedne informacje, drugie, trzecie, patrzę, które się pokrywają, a które nie. Które mają jeden punkt widzenia, drugi, a którzy mają inny punkt widzenia. Właśnie, może zacznijmy od czegoś innego. Musimy bazować na faktach. Słuchajmy faktów, a nie słuchajmy opinii o faktach, jakie ktoś na ten temat ma. To jest bardzo istotne, żebyśmy, żeby do nas dochodziły informacje prawdziwe, żeby do nas dochodziły fakty, a nie żeby do nas dochodziły opinie jakiegoś człowieka o danej sytuacji. Także od tego bym zaczął. Teraz druga sprawa to właśnie wybór mediów. Słuchamy wielu, sprawdzamy po czasie, który mówił prawdę, a który się mylił. Jeżeli ktoś mówił prawdę, z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy mu zaufać. Jeżeli ktoś się mylił, czy od razu może być wykreślony? Raczej tak. Ale może się okazać, że on, jego punkt widzenia, czy jego fakty, które przedstawiał, bazowały również na jakichś fałszywych spostrzeżeniach. Jeżeli on o tym się dowie i powie nam, słuchajcie, przepraszam, myliłem się, według mnie było tak, ponieważ słuchałem tego i tego, a okazało się zupełnie inaczej, wtedy w całkowitym, z całkowitym i czystym sumieniem możemy takiej osobie zaufać, ponieważ ona również może się pomylić. I tutaj też musimy wziąć pod uwagę, że nie wszystko, co płynie o nas, musimy brać do siebie. Dajmy troszeczkę dozy, dozy takiej, e, takiego zaufania ograniczonego, żeby później to sprawdzić. No i trzecia rzecz. Musimy, słuchajcie, dawać sobie troszeczkę luzu, robić sobie przerwę od tego wszystkiego. Jeżeli przez dwa lata non-stop kolor w telewizji było, zgonów tyle, umieralność taka, tyle zakażonych, zgonów tyle, umieralność zakażonych, no to po prostu no nie da się, no nie da się w takiej, takiej rzeczywistości żyć. No jeżeli cały czas słuchamy o śmierci, o, o tragediach ludzkich, no masakra, to, to my będziemy po prostu non-stop zdołowani. Dlatego warto sobie robić taki detoks, odpoczynek od tego, od tego nakładu medialnego. Odpuścić zupełnie słuchanie tego, zająć się rodziną, zająć się sportem, zająć się muzyką, czymś, co sprawia nam przyjemność, co nas pozwala odreagować i co pozwala nas zresetować. No i kiedy będziemy sobie robić to systematycznie co pewien czas, wtedy nasza głowa też odpocznie i zupełnie na świeżo i inaczej będziemy na to wszystko patrzeć. Także cóż, podsumowując, słuchamy faktów i szukamy faktów, a nie opinii o jakimś temacie. Drugie, Słuchamy sprawdzonych źródeł i sprawdzamy te źródła. Na bieżąco je kontrolujemy i sprawdzamy, czy nadal mówią prawdę, czy może nie do końca. I trzecie, robimy sobie co pewien czas odpoczynek od tego, aby głowa nam odpoczęła, abyśmy my mogli znaleźć jakiś punkt równoważny, gdzie też odpoczniemy. No i na świeżo będziemy patrzeć na sytuację. Na zakończenie, słuchajcie, jestem dumny, że jestem Polakiem. Jestem dumny z Polaków i z tego, co oni robią, by pomóc Ukraińcom w tej sytuacji, w jakiej, w jakiej, w jakiej się znaleźli. Jest to przerażające, co się tam dzieje i według mnie każdy powinien pomagać na tyle, ile może. Jeżeli ktoś się czuje, że może kogoś poczęstować obiadem, bardzo proszę. Jeżeli ktoś może użyczyć mieszkanie do zamieszkania, bardzo proszę. O, y, o, y, możliwości na pomoc jest, jest bardzo szeroko i bardzo dużo. I to my, zgodnie z własnym sumieniem i z własną, z własnym takim poczuciem dobra, powinniśmy to robić czystego sumienia, dla czystego sumienia i dla czystego serca. Także naprawdę, słuchajcie, Polacy, jestem z was dumny, jesteście naprawdę wielcy i cóż, mam nadzieję, że ten cały, to całe światowe szaleństwo, ten cały przekaz, no w tej tragicznej sytuacji, ja mam nadzieję, że troszeczkę to się wszystko w końcu unormuje i ludzie troszeczkę też inaczej na to wszystko będą patrzyli. Także tego nam życzę. Trzymajcie się. Ciao.